Dzień dobry wszystkim w nowym vlogu, witajcie. Ja właśnie odprowadziłam Natalkę dzisiaj do szkoły po raz pierwszy, pierwszy dzień w szkole. Już chwileczkę tutaj usiadłam, bo pracuję teraz zdalnie z domu, tak więc usiadłam przy laptopie i tak sobie myślę, że powinnam zacząć vloga nagrywać dla Was. Nalałam właśnie wodę do filtra, więc pewnie słyszycie jakiś odgłos, przepraszam. Nie nagrywałam przez kilka dni, może nawet ponad tydzień i jakoś po prostu nie mogę się za to zabrać. Za każdym razem, jak tylko się budzę, myślę sobie, będę dzisiaj nagrywać na sto procent, biorę ze sobą kamerę, a później nic nie wychodzi. Nie wiem, co się dzieje, wypadłam jakoś z tej rutyny, a przecież niedługo, bo za dwa miesiące zaczynają się vlogmasy, tak więc będziemy nagrywać codziennie. Nie wiem, jak to ogarnę. I tak, dzisiaj dzień bardzo dziwny, tak jak mówię, Natalka poszła pierwszy dzień do szkoły. W szkole y, dzieci musiały ustawić się w takiej kolejce, jak y, taki wąż i y, dzieci od razu wchodziły do szkoły, bo wcześniej było tak, że ustawiały się w kolejce do każdej klasy i dopiero później nauczyciele ich zabierali. Tym razem jest troszkę inaczej. Natalka poszła do ostatniej klasy podstawówki, jest teraz w klasie szóstej, year six. I jest to ostatnia klasa podstawówki, teraz zaczynają się egzaminy i poszukiwania szkoły średniej, czyli secondary school albo middle school, jak zwał, tak zwał. I właśnie cały wrzesień będzie taki chodzenia do innych szkół. Nie wiem, jak to teraz będzie wyglądało. Przecież przez tą pandemię i tak dalej nie ma przecież skupisk ludzi, więc nie wiem, jak szkoły będą to robić, bo przeważnie będzie to wieczorem po, po zajęciach, że rodzice mogą przyjść sobie z dzieckiem i obejrzeć wszystkie klasy i tak dalej. Przynajmniej tak było no, w latach poprzednich. Teraz nie wiem. Dobrze, że w tamtym roku sobie poszłyśmy do jednej ze szkoły, którym wydaje mi się, że chyba Natalka tam pójdzie. Yy, tak więc już sobie to obejrzałyśmy, tak więc super, ale Natalka coś przebąkuje, że ona by chciała zobaczyć jeszcze jedną szkołę. Tak więc yy, będę musiała zobaczyć na stronie tej szkoły, jak to w ogóle wygląda, yy, czy można tam pójść, kiedy i tak dalej. Więc yy, no, wrzesień będzie troszeczkę yy, no, zajęty dla nas. Zaczyna Natalka też tańce, ale to chyba w następnym tygodniu. A teraz jak szłyśmy do szkoły i Natalka zobaczyła swoją panią z przedszkola, ale ona prowadzi grupę piłki ręcznej, do której Natalka należy. I od razu pani do niej powiedziała: o Natalia, fajnie, że jesteś, pamiętaj, teraz są piątki, nasze treningi. A w piątki są tańce, tak więc nie wiem, jak my to sobie po-, pogodzimy, ale tańce są w zasadzie wieczorem, no chyba że dzieci będą musiały pojechać na jakiś mecz, prawda, tak jak było w tamtym roku, ale zobaczymy, wyjdzie w praniu, jak to i co tam będzie. Ja właśnie chcę sobie wstawić kawkę, zjadłam właśnie śniadanie, zjadłam sobie tosta z jajkiem smażonym. Ostatnio polubiłam bardzo jajka i tak jem to chyba namiętnie codziennie. Zrobię sobie jeszcze jedną kawkę Mam tutaj pranie do e, już wysuszone, muszę je złożyć, e, ale muszę jeszcze chwilkę popracować, bo o godzinie jedenastej mam, mm, mam dzisiaj kurs mój matematyczny. Tak więc, e, która to już godzina, już jest dziesiąta tak naprawdę. Tak więc e, jeszcze chwilkę popracuję. Kawkę może za chwilę zrobię. E, popracuję jeszcze chwilę i e, no, będę, będę miała zajęcia za godzinkę, więc też muszę się przygotować, ale to nie będzie długo trwało. W ogóle to byłam na zajęciach moich już e, jednych we wtorek, czyli przedwczoraj. E, zajęło nam to dosyć długo, prawie cały dzień tam byliśmy, e, ale fajnie, wiecie co, fajnie wyjść do ludzi, w ogóle porozmawiać e, a propos tych studiów, bo teraz e, musimy zrobić jakby taki ostatni projekt, na którym musimy długo musimy pracować nad nim. Jest dużo punktów do zrobienia i w ogóle już wymyśliłam mm, temat mojej pracy, tej końcowej, i wydaje mi się, że będzie dobre. No ale teraz trzeba wszystko e, to napisać, e, zrobić różne tam statystyki i tak dalej, więc jest dużo tego, a ja dodatkowo jeszcze robię matematykę i angielski. I z tego też będę miała egzaminy i jeden już właśnie pod koniec września, kolejny będzie w grudniu. Tak więc dużo się dzieje. Dobrze, że pracuję z domu, zdalnie, tak więc przynajmniej mogę Natalkę zaprowadzić do szkoły, będzie ugotować obiad i tak dalej, nie muszę nigdzie tam się spieszyć i w międzyczasie podczas pracy mogę coś tam po prostu ogarnąć ze szkoły, czy nawet jakieś domowe obowiązki. Ale tak prawdę mówiąc, wolałabym chyba właśnie pójść do pracy, żeby troszeczkę właśnie odejść, wyjść z domu, żeby coś się po prostu działo, chociaż i tak my w domu to rzadko jesteśmy, cały czas gdzieś wychodzimy. Pogoda była ostatnio bardzo ładna, parę dni tam padało, a, ale było fajnie, ciepło, słonecznie, tak wiecie, dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni, więc nie za gorąco, nie za zimno, taka moja idealna pogoda, ale dzisiaj tak patrzę, że chyba będzie padało. Wczoraj chociaż też ładnie było z rana, a później niestety, e, przepraszam, telefon mi zadzwonił, później niestety mm, zaczął padać deszcz. Ale to wam pokazywałam na Instagramie. W ogóle, jeżeli mnie jeszcze tam nie śledzicie, to zapraszam was serdecznie. Tu jest mój Instagram, e, bo tam przynajmniej pokazuję tak e, mniej więcej, co się u nas dzieje w ciągu dnia. E, muszę też pomyśleć o tym kalendarzu adwentowym, z którym będziemy robić sobie nawzajem z Marysią. E, jakoś nie mogę tego ogarnąć. E, nie mogę w ogóle dojść do tego, że już naprawdę niedługo są święta. Ja przeważnie w sierpniu już planowałam w ogóle listę zakupów, a teraz no po prostu nie mogę. Nawet urodziny Natalki będą niedługo i ona chce zrobić imprezę ze szkoły po prostu koleżanki zaprosić, bo to jest ostatnia klasa i tak dalej. Takie też pożegnanie to będzie. I po prostu jakoś nie mogę to oga- tego ogarnąć. Pomimo tego, że jestem w domu, to przez to, że pracuję z domu, po prostu nie mogę nigdzie wyjść. I nawet, że pracuję do godziny, nie wiem, na przykład piętnastej, a ja często nawet po piętnastej, szesnastej dalej siedzę przy tym laptopie, więc ja muszę mieć jakąś taką samodyscyplinę, um, ale jakoś tak się dziwnie czuję siedząc w domu. Tak jakoś mi jest, nie wiem, czy mogłabym to robić przez cały czas, chociaż myślę, że chyba można się przyzwyczaić. Nie wiem, napiszcie mi, czy pracujecie zdalnie z domu, czy, czy wolicie wyjść właśnie do pracy, napiszcie mi, bo ja mam takie mieszane uczucia. Ja tutaj sobie pracuję, kawkę właśnie zalałam i wzięłam sobie chipsy. Nie wiem, czy je próbowaliście, one są chyba z Aldiego, jeśli się nie mylę, czekajcie, tak, Aldi. I to są właśnie taka soczewica, soczewica? Chyba tak. Lentil curls i one są no trochę ostre, ale naprawdę świetne są. I zobaczcie na skład, nie ma żadnego nic czerwonego, bo to nie są takie, wiecie, ziemniaczane mm, chipsy, tylko takie właśnie z soczewicy. Chyba lentil to jest soczewica, tak mi się wydaje. Są naprawdę dobre, polecam Wam. Przepyszne są. Taki będę miała snack sobie do kawki. Już jest chwilę po dziesiątej. Czekam na, na zajęcia. Właśnie loguję się teraz na moją, um, moje studia. Będziemy mieć zaraz zajęcia. Zajęcia skończone. Ponad półtorej godziny dzisiaj mieliśmy, ale jest okej. Dużo nowych <laughs> rzeczy, ale w porządku, w porządku. Robię sobie krótką przerwę, piętnaście minut wydaje mi się, troszeczkę, żeby ochłonąć, bo już chyba wypieków dostałam. I wracam z powrotem do pracy. Już jest godzina, może która to jest godzina? Po dwunastej, no. E, może jakiś lunch albo coś zjem, nawet nie wiem. Jakoś chyba za bardzo mi się nie chce nic. E, tak więc się chwilę e, tutaj ogarnę, odpocznę i wracam do pracy. Nadszedł w końcu ten czas i właśnie lecę po Natalkę. Już jest prawie trzecia. Och, mam nadzieję, że miło spędziła dzień. Mam już mojego skarba, przyjechałyśmy właśnie i Natalia mi opowiada, jak było pierwszego dnia, ale jest wszystko ok. Tak?
Tak.
Wszystko jest dobrze. Jest tylko zła, że mają przerwę jedzeniową bardzo późno, tak? Dopiero o godzinie pierwszej, od ósmej trzydzieści, tak więc to taki trochę minus. A tak to wszystko ok, nie?
Tak.
Dostałaś swoją szafeczkę. E, wysoko, tak? Bo ty się martwiłaś, że będziesz miała, bo jest wysoko albo nisko i ona ma tą wysoko, więc z tego jest najbardziej zadowolona. Idziemy do domu, trochę coś zjeść. Jesteśmy już tutaj po obiadku z Natalką razem. Mamy naszą tablicę i wybierzemy teraz jedną osobę z poprzedniego filmiku.
Teraz tylko muszę tutaj znaleźć. E, wybierzemy na razie jedną osobę i pamiętajcie, że na razie logo nigdzie nie pokazujemy, tylko ktokolwiek chce być na naszej tablicy, po prostu napiszcie komentarz. Wiem, że dużo osób napisało tym razem, ale pamiętajcie, wybieramy tylko jedną osobę pod, pod jednym filmikiem. Tak więc macie szansę, jeżeli was jeszcze na tej tablicy nie ma, to po prostu napiszcie komentarz, że chcecie tam się e, pokazać. Natalka tutaj zatrzymała przyjaciół, ogląda trzeci raz chyba. Trzeci raz od, od pierwszego sezonu.
Tak, tak, tak.
Tak, jesteś na pierwszym, dwudziesty trzeci odcinek. Akurat się Ben rodzi, prawda?
Tak.
Synek Rossa. E, dobra, to wybieramy i zaraz się do was odezwiemy. Natalka akurat wybrała jedną osobę. <laughs> Kogo wybrałaś?
Monika Flaga.
Monika Flaga. Proszę bardzo. E, czyli tutaj zaraz się pojawi na naszej tablicy Monika. Monika prowadzi swój kanał i w ogóle się widziałyśmy z nią w, w Krakowie. Znaczy ja się widziałam, Natalka, nie?
O, o, zaraz upadnie.
No to czego, bo tam źle chyba postawiłam.
<laughs>
<laughs> W ogóle zaczęło padać teraz. Nie wiem, czy widzicie, nie, jasno jakoś. O, zaczęło przed chwilką padać, tak więc fajnie, że nie padało, jak Natalka wracała ze szkoły. Chociaż i tak pojechałam po nią. Monika Flaga. Później musimy poprawić te wszystkie, e, tą tablicę. Muszę gdzieś ją tak postawić, żeby e, mi się to nie wycierało. Okej, super, ekstra.
Już.
Gratulujemy serdecznie, zapraszamy również na jej kanał e, Flamonia e, i ktokolwiek chce być na tej tablicy, to zapraszamy Was serdecznie. Napiszcie komentarz pod tym filmikiem, a my wybierzemy jedną osobę, która się tutaj pojawi. A na końcu, jak już tablica będzie cała zapełniona, to wybierzemy jedną osobę i wyślemy dla niej paczuszkę. Ja już będę się z Wami teraz żegnała. E, idę montować tego vloga, żebyście go dostały dzisiaj albo jutro. Pewnie raczej jutro, bo wiecie, u mnie zawsze jest problem z internetem. E, I do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że już troszeczkę więcej będę nagrywać. Chociaż no, aż tak dużo się nie dzieje. Jestem przeważnie w domu, pracuję z domu, tak więc do żadnych sklepów nie chodzę tak naprawdę. Ale zobaczymy. Może, może mi się uda. Jutro w zasadzie idę do dentysty, więc może Was zabiorę ze sobą. Chociaż tam nic nie można nagrywać, bo tutaj są, dzisiaj, są takie obostrzenia, że nawet nie można wejść do gabinetu, trzeba stać na zewnątrz i przyjść na tą wyznaczoną godzinę, pukać, oni wychodzą, mierzą temperaturę i tak dalej. Tak więc no, takie całe jest e, zamieszanie z tym wszystkim. E, no ale mówię Wam, dzisiejszy dzień super był, Natalka zadowolona ze szkoły i do zobaczenia w następnym. Pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until